Dzisiejszym kazaniem powinienem skończyć wszystki materiał, który przygotowałem wam na uroczystość związaną z niedzielnym wydarzeniem ślubu czystości. Dziewiąte przykazanie. Nie pożądaj żony bliźniego swego. W pierwszym rzędzie jest ono ukierunkowane na mężczyznę. Wara. Patrz swojej. Pan Jezus jasno mówi, że kobieta powinna mieć jednego męża. Mówi o jednym, precyzyjnie to wybieram, że usta. Ale później środek ciężkości przenosi na kobietę. Nie kuś, nie prowokuj. I pokazał całe przestrzenie, w jaki sposób mężczyźni są kuszeni i, drogie panie, no całe morze grzechów cudzych pójdzie za wami z powodu stroju, kuszenia, prowokacji. To wszystko Pan Jezus, Bóg Ojciec, perfekcyjnie, moi drodzy, wyjaśnia. Jeśli na użytek własnej próżności kobieta pożąda uznania cudzych mężów, popełnia grzech przeciwko ona również dziewiątemu przykazaniu. Rozkręcono nas w tym przykazaniu. Kobiety rozebrano do naga, a chłopom rozpalono pożądliwość. No i dzieci. Mamy dramaty nad dramatami. W naszych małżeństwach, w naszych rodzinach. Nie potrafimy wytrwać wierności, stąd rozwody, etc. Cała lawina źle poustawianych rzeczywistości. Dalej mówi Pan Jezus. Kobieta, wybierając męża, musi przyjąć go ze wszystkim, co posiada i z całą jego charakterystyczną otoczką. Nam przedstawiono medialny wzorzec, Panie, mężczyzn, że to taki i wtedy będziesz księżniczką. A Pan Jezus mówi jasno, kobieta wybierając męża, musi przyjąć go ze wszystkim, co posiada, z całą jego charakterystyczną otoczką.
Dziś jeszcze zdążyłem jedną osobę, którą prowadzę, przyjąć. Ale jest prowadzona krótko. O dziwo, została się jedna z niewielu kobiet jeszcze przy mnie. No i dzieci, nagle słyszę, mówi moimi językami. Dałam Bogu w kufer, użyła innego terminu, teraz mi chłop i dzieci dają równo Bogu. I wybrałam, widziały gały, no i teraz muszę. Chłop dzisiaj wraca, więc granda za darmo, cały tydzień nic nie zrobiłaś, drzwi zniszczone, ściana zryzana, więc już jest wojna w tym domu. W niedzielę on pójdzie do kościoła, wróci jeszcze przed tym, żeby ona zabrała dzieci, będzie kłótnia przy piecu i czekanie do poniedziałku, kiedy on wyjedzie. I jak w to wszystko nie wejdzie Bóg, to za kilka lat z tego nic nie będzie. Walczy, więc trwa. Kobieta, wybierając męża, musi go przyjąć ze wszystkim, co posiada. Że przed ślubem był łagodny, miły, to nie znaczy, że po ślubie będzie taki sam. Odkrywanie Ameryki dopiero zawsze jest post factum, nie ante factum. Post factum. Bóg mówi, widziały gały, co brały, bierzemy i trwamy. Z całą jego charakterystyczną otoczką. Ja wam zawsze ten przykład mojej mamy. Ona była przeszczęśliwa swojego syna, tylko że miała przed sobą Antusia ze mnie, swojego męża, a nie Andrzeja Łopatę. Więc mama chciała ze mnie zrobić Andrzeja Łopatę. I oto biedna całe życie walczyła. A Pan Jezus mówi, przyjmujemy chłopa z całą jego charakterystyką. A jaka ona jest, to ukochane małżonki, wy perfekcyjnie wiecie. Część tych rzeczy będzie spełniać jej oczekiwania. Bo nie weźmiesz mamuta, który nie ma nic, co się podoba. Ale Bóg mówi, część będzie spełniała oczekiwania, a część musi przyjąć i kobiety, posłuchajcie, jak Bóg mówi, na tym poprzestać. Nie zrobisz Antoniego Natanka, Andrzeja Łopaty. To niemożliwością. I teraz Pan Jezus przenosi te wszystkie aspekty na szerszą przestrzeń. Pożądanie lepszej rodziny męża. Ty nie wiesz, jaka jest jego rodzina. Kiedy coś się wali, to zwalamy na jedną ze stron. 2. Podziwianie zaradności i elokwencji innych mężczyzn.
Dzieci, każdy chłop jak telefonuje do innej baby, jest do rany przyłóż. Jak do ciebie zadzwoni, mówi inaczej. No, tego nie wiecie? Nie, tego nie wiecie? To jest przedziwna przemiana następuje w telefonie, kiedy jest zmiana aktora po drugiej stronie. A także ich pieniędzy. 3. Pozycji prowadzi do zdrady małżeńskiej. Żona musi przyjąć męża z jego rodziną, z zamożnością, z jego upodobaniami, cechami charakteru, a wtedy będzie szczęśliwą żoną, nie kierując swoich pragnień na zewnątrz małżeństwa. I na tym drzewku, które się dzieci wybrało, trzeba zrobić choinkę życia i wieszać swoje bańki. To jest wielka sztuka. Jak to pięknie baby ubierzecie, będziecie bardzo szczęśliwe. Moja najmłodsza siostra przeżywa wspaniałe dni, takie jak po pierwszych dniach po ślubie. Zrobiła z dziećmi chłopu niespodziankę 25-letniej małżeństwa w ukryciu. Nic nie wiedział. W kościele płakał. A to było wszystko przygotowane. W restauracji po kolei. Był zaszokowany. No i mówi, dla tych paru dni warto było to zrobić. A jak się zastosuje takie metody, to one się stają później latami, dzieci, i stają się miesiącami, latami i dekadami. Dlatego zawsze powtarzałem na naukach stanowych kobietom, to wy potraficie ujeździć swojego chłopa. Mężczyzna będzie chodził tak, jak ty chcesz. I będzie całkowicie pod ciebie. Tylko trzeba posłuchać Pana Jezusa jak? Mały, ten ma 1,70 m, a mój ma 1,50 m. No i zaczyna się. I ma taką siostrę. No to dzieci to. Pan Jezus wyjaśnia wszystko. Przyjąć z rodziną, przyjąć z zamożnością, z upodobaniami i cechami charakteru, wtedy będzie szczęśliwą żoną, nie kierując swoich pragnień na zewnątrz małżeństwa. Panowie, dla was. Mężczyzna, wybierając sobie żonę, musi wybrać kobietę, z którą pragnie się zestarzeć. A więc powinien swoją żonę kochać. Najpiękniejsze małżeństwa kiedy są? W styczniu umarł on, w marcu ona. Bo już nie może bez niego żyć. Wtedy wiecie, że to były dwa nierozłączki.
Tylko kobieta, którą się kocha, może wypełnić życie mężczyzny tak, że nie będzie on kierował pożądań poza małżeństwo. Tylko kobieta to może zrobić. I mówi Pan Jezus o pięknych jej brzemienność, kryzysy, starość nie będą dla mężczyzny ujmą w miłości i słodyczy domowego szczęścia. Brzemienność ogranicza mobilność kobiety. Kryzysy u niej częściej przychodzą. Dużo częściej niż u mężczyzny. I to trzeba nieść. I starość nie będą dla mężczyzny ujmą. Bo się kobieta wcześniej zestarzeje niż chłop. To tak jest wypracowana przez rodzenie dzieci, etc. Ma inne lądowanie niż mężczyzna. Jeśli miłość, z jaką mężczyzna zawiera małżeństwo, przynajmniej jeśli miłość, z jaką mężczyzna zawiera małżeństwo, jest powierzchowna i płytka, zasługuje raczej na miano pożądania, które przeminie przy pierwszych trudnościach. To wiecie po swoich dzieciach, po swoich wnukach, po paru tygodniach. Już do mamy wracają, trzeba to leczyć, pilnować. Jak nie ma tego rodzica mądrego, to za pół roku rozwód, za rok. Trzeba córkę ukochać, później do auta wziąć i zawieźć do chłopa. Albo tak robić, żeby on po nią przyjechał, przeprosili się. I trzeba, drodzy teściowie, mamusie budować. Jak przyznacie swojemu rację, macie już po małżeństwie swojej córki czy swojego syna. Jeśli miłość, z jaką mężczyzna zawiera małżeństwo, jest powierzchowna i płytka, zasługuje raczej na miano pożądania, które przeminie przy pierwszych trudnościach. Wówczas niedojrzały mężczyzna zacznie kierować swoje pragnienia poza małżeństwo. Aby uciec od małżeńskich krzyży i obowiązków. Tu panowie, teraz kiedy nas kobiety, mamy wzięły wychowanie, to my psychicznie dojrzewamy dużo później. Jeszcze koło 30 jest się małym jasiem. Małżeństwo jest odpowiedzialnością, więc powinno się je zawierać z wielką rozwagą, bo to decyzja na całe życie. Wielu małżonków młodych, dojrzałych przyjdzie do ślubu czystości.
Więc później trzeba w małżeństwie wytrwać w czystości. Wszelkie rodzące pożądania cudzych żon, ich zdolności, urody czy przyjaźni powinno się tłumić w zarodku. To Pan Jezus ćwiczył nasze zmysły, dlatego łatwiej rozumiemy teraz. Rozumiemy te uwagi Pana Boga. Dlatego nigdy nie wolno przy mężu czy przy żonie podziwiać czyjeś zdolności, czyjąś urodę, przyjaźnie. To wszystko rujnuje później miłość małżeńską. Zachwyt nad jakąś cechą fizyczną lub duchową może przemienić się w pożądanie, a ono samo w sobie już jest grzeszne, bo dotyczy cudzej własności. Człowiek powinien więc przestać na tym, co ma i docenić dar Stwórcy, a jeśli wybory, jakich dokonał, są następstwem grzechu i są raczej krzyżem, jedyną nadzieją na poprawę tego stanu rzeczy jest pokorne przyjęcie krzyża i pokochanie go, aż stanie się słodkim. To zdanie rozbuduję. Teraz powstańcie. Komponujemy nasze myśli do bicia dzwonów nad pustelnią i nasz rycerski apel jasnogórski. Jezu Królu Polski, Jezu Królu Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Jezu Królu Polski, Jezu Królu Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Jezu Królu Polski, Jezu Królu Polski, przy Tobie pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
A Słowo stało się ciałem. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Bożoicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać serc zwiastowaniem anielskim, wcieleniem Syna Twego poznani, przez Jego mękę, krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tegoż Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine. Requiescat in pace. Proszę usiądźcie wygodnie. Pan Jezus perfekcyjnie, Bóg Ojciec teraz ustawia kwestię trwania w małżeństwie. Bo w tej chwili w Kościele jest temat bardzo modny. Nieważność małżeństwa i wszystkie możliwe przyczyny nieważność, a w świecie rozwody. To jest to samo, tylko ubrane w inne słowa. I Pan Jezus, Bóg Ojciec, wymieniając nam tą rzeczywistość, w jakiej myśmy się znaleźli w małżeństwie, mówi: człowiek powinien poprzestać na tym, co ma i doceniać dar Stwórcy. Twój mąż, twoja żona jest darem Stwórcy. Skoro poszliście do ołtarza, Bóg dał wam zastrzyk łaski. Dał wszystko kobiecie to, co jest potrzebne do wypełnienia obowiązków dobrej żony, świętej matki. Dał wszystko mężczyźnie, co jest potrzebne jemu do bycia dobrym ojcem i świętym mężem.
I teraz jest to najbardziej bolesne, co jest w naszej rzeczywistości. Bo diabeł robi wszystko, żeby poburzyć wszystkie ramy w funkcjonowaniu ludzkości, jakie pokazał przez wieki Kościół. To w czystości Pan Bóg pokazał. W tych orędziach koedukacja, wszechobecna koedukacja, która niszczy wszystko. Wszędzie baby, w wojsku, w marynarce, w boksie, na bieżni. To niszczy wszystko. I teraz Pan Jezus mówi tak, ale jeśli wybory, jakich dokonał człowiek, czyli mąż lub żona, są następstwem grzechu i są raczej krzyżem, bo to Państwo dobrze rozumiecie, cię wleczę. Spokojnie, po doświadczeniu kapłańskim, tu latach, jestem siwy, dzieci, 90% zawieranych małżeństw to są po doświadczeniach grzechu. 70% później się idzie z krzyżem. Idzie z krzyżem. I co mówi Bóg Ojciec? Jedyną nadzieją na poprawę tego stanu rzeczy jest pokorne przyjęcie krzyża i pokochanie go, aż stanie się słodkim. Dzieci, w Bogu jest to możliwe. Wypadkowa grzechu. No, dorastało się, latało się na dyskoteki, mama wrzeszczała, ciebie nie było. Później przyleciało się z maleństwem lub z inną chorobą, lub jakimś kalectwem. Krzyż już pozostanie krzyżem, rozumiecie? I Bóg mówi, nie ma ucieczki. Jest pokorne przyjęcie krzyża. Ale on taki, przecież pił przy tobie, jak latałeś do niego. Był upity, podpity, jak szłaś do łóżka z nim. Co, wtedy oczy nie brały? Nagle on jest alkoholikiem? A wtedy był najukochańszym Józiem. Mama mówiła, wróć na 10:00, na 9:00. Wracałaś po północy. I Pan Bóg mówi, pokorne przyjęcie krzyża i pokochanie go, aż stanie się słodki. Gdyby bowiem nieszczęśliwi w małżeństwie zadali sobie tyle trudu i wysiłku w celu ratowania i udoskonalenia małżeństwa, co kierują na użalanie się nad sobą i rozpowiadanie innym o swoim krzyżu, uzdrowiliby swoje małżeństwa i mogliby przeżyć wiele szczęśliwych lat.
Bo później tylko jest użalanie. Tak dziś jak dawałem rano uwagę na temat spowiedzi. Bo ksiądz Andrzej nie przemłóci tyle. Jeśli zaczniesz, mój chłop taki, babka taka, to jest użalanie się, to nie zmieni nic. Grzechy, zamiast się użalać, bierzemy się do roboty i szukamy sposobu na zbudowanie więzi małżeńskiej. Zresztą Pan Jezus w naszych orędziach o czystości jasno powiedział, ogarnie was pokusa ucieczki, wejścia w zakon, od rodziny, małżeństwa, ucieczka z pracy, ucieczka z domu. <laughs> Nie. Zabronił. Wszyscy stoimy tam. Bo kiedy wejdziecie tam, gdzie jesteśmy, bo Bóg nas teraz poprowadzi dzieci prowadzi coraz wyżej, więc my coraz bardziej cenimy ciszę, formę życia zakonnego, rozmodlenia. No ale tu chłopy za późno. Bóg prowadzi życie kątem was, ale nie prowadzi w formie klasztornej. Wrócisz do chałupy i musisz chłopu gacie wyprać. No nie ma wyjścia. Będzie nabechany, pijany, musisz go podnieść, go nakryć, umyć go jeszcze. I próbować osłodzić ten krzyż. Pan Jezus powiedział jasno w innym orędziu, panowie, bez żon nie wybierajcie do nieba. Panie, bez swoich mężów nie wybierajcie do nieba. Będzie pytanie, gdzie chłop? I może się okazać, że twoja poczekalnia będzie bardzo długa. Pożądanie więc cudzych mężów i żon prowadzi do rozpadu małżeństwa, zniszczenia duchowego dzieci, kłótni i dalszych grzechów. Tam, gdzie jedno coś kręci, to jedno jest zawsze bardzo nerwowe i zawsze kłótnie. To jest pisane. Bo wracasz od pięknych przeżyć, niezobowiązanych, bo nie mamy żadnych układów formalnych, później wracamy do gniazda, gdzie tyle odpowiedzialności, dzieci, robota, pieniądze, a tam było 3 godziny ładnie. Więc to się wszystko przenosi później na kłótnie. Pan Jezus mówi, że tajemnicą radości życia małżeńskiego jest okazywanie radości z tego, co się posiada i doceniania darów Bożych. Myśmy w domu niewiele mieli, ale byli szczęśliwi. Mama nas nauczyła okazywania zadowolenia z tego, co się posiada. Jak już jedna kura jajko zniosła, to było wydarzenie i radość. Jutro będą dwie bułki. Byliśmy tak szczęśliwi.
Tajemnicą radości małżeństwa jest okazywanie zadowolenia z tego, co się posiada, z doceniania darów. W rekolekcjach małżeńskich Pan Jezus ćwiczył mężów, mówił, że masz najpiękniejszą żonę, najinteligentniejszą, i to jej trzeba powtarzać, najpracowitszą. Ona to musi wiedzieć, że ty jesteś tak przekonany na 100% i to jest prawda. A żona musi mówić do męża, że ma najmądrzejszego męża. Nie umie gwoździa bić, ale musi mu mówić. Najmądrzejszy, najbardziej zaradny. Wszystko się zepsuje, woła firmę, ale jest zaradny, bo kogoś ściągnął, znalazł jelenia, rozumiecie? I zarobił pieniądze. I to trzeba tak na to wszystko patrzeć. Pokusy należy tłumić w zarodku, unikać okazji do grzechu, przez zbytnią towarzyskość i zamiłowanie do rozrywki. No to przy ślubie, Panie, przy czystości Bóg nas wybił nam tańce, dyskoteki, wesela, dzieci mniej niż zero już. Imprezowanie, osiemnastki, jak tu jest młodzież, to można na czole napisać goodbye biletu, jak chcesz iść w czystość. I tłumaczył perfekcyjnie, jak trzeba, moi drodzy, gasić pokusy. Tu widzę jakieś coś, co kusi, od razu głowa na dół. Nie, to nie ma. Nie pozwoli wzrokowi, żeby uruchomił. Bo wiem, że tamten obraz, takie kształty mnie rujnują. Trzeba cyk, no jest walka. Dotyczy to zarówno małżonków, jak i tych, którzy pozostają w stanie wolnym. Jedni i drudzy grzebią swoje szczęście, łamiąc to przykazanie. Przekleństwo ściągają na siebie ci, którzy dotykają świętości małżeńskiej. Czyli co to znaczy? Że wszyscy rozwiedzeni są przeklęci, bo rozwalili miłość małżeńską zbudowaną na trojgu. Ich dwóch i Bóg. A Kościół mówi, że mają prawo do Komunii Świętej. Do jedzenia z miski z demonem. To tak. Do piekła mają prawo. Przekleństwo ściągają na siebie ci, którzy dotykają świętości małżeństwa. Po pierwsze, sami pożądając, po drugie, naruszając moją świętość. Tu jest podwójna agresja.
Błogosławię Cię, moje dziecko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 30. kazanie wam wygłosiłem o czystości. Jutro przez dwa kazania przelecę takie rezime tych wszystkich kazań, by wam poprzypominać, co się ma wydarzyć w niedzielę, z czego rezygnujemy, a ile otrzymamy. Dzieci, nie wiem jeszcze jak wy, ale ja idę w ciemno. Z tego, co mi wiadomo, już jest zrobionych 400 legitymacji. Czy już was sporo złożyło zdjęcia? Więc cieszę się niesłychanie, że już jest 400 chętnych. Niech Pan Jezus będzie uwielbiony w naszym aniołku. Żyjesz mu, bracie kapłani, jak to jest wiele. Ksiądz Andrzejek jest. Już jest wszystko spokojniutko. Kiedy są ważne na pustelni, ostatnio ksiądz Andrzej jechał do Grzeni 15 godzin. Bo wypadek na wypadku. I co zrobisz? Diabeł tego dnia umie robić przeszkody.